Tajemnicza witamina U i interwencja Głównego Inspektoratu Sanitarnego. W styczniu 2024 roku wysłaliśmy zapytanie do Głównego Inspektoratu Sanitarnego dotyczące przekazów reklamowych suplementu marki Kompava Vitamin U, zawierających tajemniczą witaminę U. Budziły nasze wątpliwości sformułowania, które mogły nosić znamiona przypisywania właściwości leczniczych suplementowi diety. 9 października bieżącego roku otrzymaliśmy pismo od Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego w Gostyniu, w którym zostaliśmy poinformowani, że w dniach od 5 do 15 marca 2024 roku została przeprowadzona kontrola, w trakcie której stwierdzono nieprawidłowości w sposobie prezentowania i reklamy poprzez sugerowanie właściwości leczniczych oraz oznakowania środków spożywczych wprowadzonych do obrotu. W związku z powyższym Państwowy Powiatowy Inspektor Sanitarny w Gostyniu nakazał firmie dostosowanie sposobu reklamy i prezentacji suplementów diety na portalu społecznościowym Facebook w sposób zgodny z rozporządzeniem Parlamentu Europejskiego oraz Rady Unii Europejskiej. Następnie inspektor sprawdził wykonanie nałożonych obowiązków i stwierdził, że na portalu społecznościowym Facebook nadal widnieje reklama suplementu diety Vitamin U. W następstwie kontroli przedstawiciel firmy Kompava Poland spółka z ograniczoną odpowiedzialnością poinformował, że spółka została rozwiązana, a do Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego w Gostyniu wpłynął wniosek o wykreślenie z rejestru zakładów podlegających kontroli Państwowej Powiatowej Inspekcji Sanitarnej. Natomiast na profilu Facebook wspomnianej marki zmienił się adres na adres słowacki. O tajemniczej witaminie U dowiedzieliśmy się od Was. To dzięki Waszym zgłoszeniom możemy interweniować i zmieniać rynek suplementów diety na lepszy. Bardzo Wam dziękujemy. Jednocześnie wpływa od Was bardzo wiele zgłoszeń, a nasze możliwości są też ograniczone, więc prosimy Was o cierpliwość. Będziemy starać się odpowiadać na każdą Waszą wiadomość, ale może to chwilę potrwać. Pamiętajcie, nie łykajcie suplementów jak pelikan. Wybierajcie mądrze. Badamy suplementy.